Witam Was z tej strony Kurosaki, a my gramy w SimCity pięć. Będziemy dzisiaj rozbudowywać bardziej Maximena, wieżę U. Chyba zbudujemy trzecie miasto w okolicy. Jeszcze zobaczymy. Tu obok. Jeszcze zobaczymy, tutaj nie ma żadnego połączenia z drogą wodną z tymi miastami. A czy mają połączenie? Chyba też nie mają połączenia pociągu. Nie, nie mają. No nic. Dobrze. To jeszcze tylko zajrzyjmy, czy to wszystko ok jest. Tu jest na zero. Tu mamy straty. Czemu to jest na zero? Zamknięte, czyli brak pracowników. A tutaj pracuje. Tu pracuje. Ważne, że zarabia. Ile mamy opuszczonych budynków? Jeden. Może ktoś tu się wprowadzi zaraz. Mm, dobra. Mm, szukaliśmy, chcieliśmy zbudować, z tego co pamiętam, znaleźć sklep Playa, ale się nie udało. Czy na pewno on się gdzieś wybuduje? Yy, dobrze. Czemu? A, ja zamknąłem, bo przynosiło straty. Mhm. Nie, my tu mamy... A, zamknąłem, bo mieliśmy najpierw parę milionów zarobić, żeby puścić, że to się zaczęło rozkrę-, że to się rozkręciło. Tutaj czterdzieści dwa tysiące. Dobra, idziemy do tamtego miasta. Rozbudujmy tego Maximena. Wypuśćmy paru zbirów. Zbudujmy mu samolot i niech, i niech strzeże porządku. Dobra, jesteśmy. Przyspieszmy czas. Dobrze, tu już mamy tak, tutaj na patrolu. Tutaj pomagierów żeśmy wypuścili. Jak to było? dziewięć przestępstw. Tak jak mówiłem, mam za dobrą policję. Czy za dobrą, mam za dużo tej policji, więc bardzo małe, y, z, bardzo mały łup będzie z wysyłania pięćdziesięciu pomagierów, bo większość jest łapanych. Co my tu mamy? Rumowisko mamy. Dobrze, usuńmy to rumowisko.
Mm, aha, tutaj jeszcze mieliśmy zobaczyć, ile nam zostało. Jeszcze sporo. Będziemy tu budować naprawdę długo. Maksymenie. Jesteś? Jeszcze cię nie ma. Tu potrzebuję chyba... Ile? Już się zobaczcie, nie pamiętam. Ale już osiągnęliśmy, teraz potrzebujemy dwa i pół tysiąca. Czyli samochodzik już mamy. dwa i pół tysiąca, a mamy tysiąc. Prawie połowa. Mm, autobusy. tysiąc siedemset pięćdziesiąt dwie minuty na oczekiwanie dzisiaj. Coś nie tak jest. Zobaczmy. czterdzieści osiem minut autobusy. Samoloty osiemset czterdzieści trzy minuty. Nie wiem czemu. Aż tyle. A, zamknięte jest, zatrudniają. No dobrze, to zatrudniajcie. No tak, bo on się palą. Tramwaje tutaj nie mamy. Tramwaje, pociągi siedem minut. Czyli autobusy przydałoby się troszeczkę poprawić. Czy tu mamy rozbudowane? Nie. Minus piętnaście, jak widzicie, mieliśmy minus dwadzieścia trzy parę odcinków temu. Dobra. pięć milionów, wcześniej mieliśmy chyba cztery i pół. Czyli wszystko idzie dobrze. Czy nas Maksimen już jest? Zwalczaj przestępczość. Mamy jej dużo. Jak ten nasz łuk? Bardzo ładnie. trzydzieści jeden tysięcy dziennie. Tu mamy... No, naprawdę ładnie nam idzie. To pewnie straty, nie, też trzydzieści. Czyli tutaj możemy też wybudować K G hazardu, wiecie? Dobrze. A, nie zatwierdzę czemu. A, kasyna nie mam. Co to się znowu jakaś... Tutaj. Ale żeby kasyno postawić, potrzebuję mieć miejsce. Hmm. Nie, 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 nie. Nie niszczę go. Wejdź w to. Skasuj te dwa pola. To niepotrzebne, to zbudujemy dróżkę wzdłuż i tu położymy jedną kasetę chociaż. Dobra. Co to był taki dźwięk? Był U F O było. Zbyt blisko skrzyżowania. Dobra, weź to skasuj. Yy, tak zrobimy.
Jibu.
Hmm. Tak zróbmy. Trochę brzydko to wyszło, ale ważne, aby kasyno położyć. Nie można przez budynki. A gdzie ja przez budynki to... No dobra, weźmy to do końca. Umieśćmy teraz kasyno. A, najpierw zaliczymy do Maximena. Dobra, wypuściliśmy. Kasyno. Tu by było chyba lepiej. Nie, tutaj postawimy. Rozbudujmy najpierw tak. Zbóżmy tutaj. Teraz tu połóżmy. Teraz to. I teraz ja położyłem maszyny wrzutowe. Dobra, to teraz to. Tam co rozwalę? Chyba budynki komercyjne. No dobrze. Tutaj teraz wybudujemy drugi. Czy to postawimy, żeby było widać. No. Czy na razie jeden wystarczy? Zobaczymy. Zrób tyle w ciągu dnia, zarób tyle. Dobra. pięćdziesiąt dwa tysiące na hazardzie. Zawsze to coś będzie zarabiało, tak? Na razie straty. Minus dwadzieścia, ale to zaraz się zmieni. Hmm. Potrzebuję pracowników. Dobra, może zbudujmy tak, tutaj troszeczkę tych. Albo na razie nie, dobra. Zajmujmy się tym Maximenem. No tutaj chłopaczyna. Dobra, trzydzieści cztery jeszcze jest. Łup mamy prawie dwa tysiące, potrzebujemy trzy, żeby rozbudować garaż. Więc jeszcze troszeczkę. No i tutaj zobaczmy, ile zarabia. O, śmietniki nam coś krzyczą. No, do stopu. Aha, jeszcze zajrzyjmy, czy nam tutaj nic nie zalega, nie? Super posprzątane. Tu oczywiście coś do zburzenia. Proszę bardzo. Czy już nam przyjechał Maxinie? Wypuśćmy pomagierów trzydziestu sześciu, poczekajmy jeszcze. Yy, dobrze, zobaczmy tutaj z, nie z hazardu, tylko tu mamy zysk sto piętnaście tysięcy dziennie. Jest to naprawdę ładnie.
Jeszcze usługa policji, bo wysyłałem do tamtego miasta policję. Chyba, z tego co pamiętam. Tutaj co nam krzyczy? Pełny skład. No dobrze, no pamiętam, że tutaj coś było nie tak. Komputery, a my komputery wysyłamy chyba, z tego co pamiętam. Nie, telewizory. Komputery sprzedajemy. No to wejdźmy to jeszcze raz. Telewizory. Nie wiem, czemu nie wysyła. Naprawdę tego nie rozumiem. Telewizory. No dobrze jest. Tu sprzedajemy, tu zostawiamy. Nie wiem, czemu tak stoi. Mm, dobra. Maksymian, jesteś już? Jesteś. Wysyłamy cię. Jak to nasze nowe kasyno? Jeszcze straty przynosi. Ale poczekajmy. Tu zatrudniają. trzynaście tysięcy dziennie. Bardzo ładnie. A może to ma być pięćdziesiąt tysięcy dziennie pasażerowie, jeśli chodzi o, mm, o osiągnięcie. To nic nie pisze. Niech tylu Simsów ruszy w podróż pociągami z niemieckiej stacji szybkiej kolei. pięćdziesiąt tysięcy. To może chodzi o dzień. Zobaczymy. Może nam się uda osiągnąć. Tu mamy siedemdziesiąt trzy tysiące, siedemdziesiąt cztery prawie. Minus osiemnaście. O, jak szybciutko przybył, proszę bardzo. Mamy pomagierów, no, można już wypuścić pomagierów. Zajrzyjmy jeszcze na policję. Z karetkę wziąłem. Policja, szesnaście przestępstw. No, ale jak widzimy, ładnie nam tutaj wszystko pilnują. Już kogoś złapali. sto pięć, sto sześćdziesięciu przestępców. Zobaczmy, czy nasze... Tutaj jeszcze mamy czterdzieści wolnych. Tutaj opuszczony, niewy-, niewykwalifikowani pracownicy. Hmm, jesteś, Maksyma? Nie jesteś. Szybciutko coś tutaj widzę, działasz. No to działaj. tysiąc sześćset, już, już niedużo. Yy, zobaczmy, jak z tym. O, już widzicie, zarabia. Salon hazardu. Czyli następne pieniążki do kieszeni. Tu pięćdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy prawie. No i ten łuk też ładnie. Naprawdę super. Tylko tym się martwię. Czemu to nie schodzi? Nie idzie.
Stop powinien też tam wysyłać. Stop i metal. Tu mamy stop. Plastik, to jest potrzebny, prawda? Stop też jest, proszę bardzo, trzymany. Zaraz, co to było? No, to jest do rozbudowy. Dobra. Więc nie wiem, czemu tak się dzieje, ale tak się dzieje. Może za mało wozów, ma pięć. Może rozbudujmy troszeczkę więcej tych wozów. Na dwanaście, może szybciej będą to wozić. Stąd. Już, o, jeszcze tu mamy. Mhm. Tu mamy co? Metal, plastik, no, paliwo. Tu mamy wozy rozbudowane. Komputery schodzą, jak widzicie. Ale telewizory nie chcą iść. Nie wiem czemu. No nic, nie będziemy się śpieszyć z tym wielkim dziełem. Ważne, że nie bankrutujemy. Tu cały czas pewnie tak, stopu, pełen skład. Maksimena wypuśćmy. Przypominam się coś rusz. Tu pomagierów z powrotem trochę przyszło. czterdzieści siedem, chociaż dobudowaliśmy piętrusy. Dobrze, przejdźmy na chwileczkę do tamtego miasta. Tu jeszcze zobaczmy, czy nie da się, nie da się wysłać. Szybciutko przejdźmy. Zobaczymy, co tam się dzieje. Będziemy powolutku zaczynać trzecie miasto. Się zastanawiam, co w nim, w jakim, w jakim kierunku w nim pójść. Czy też hazard, czy po prostu budynki mieszkalne i będą dojeżdżać do y, tych tutaj, czy na naukę postawić. Zobaczymy jeszcze. Zobaczmy, tutaj zarabiamy, tutaj tracimy. Tu zarabiamy minus trzy tysiące, ale sto piętnaście dziennie, więc jest naprawdę dobrze. Brak materiałów, to widzę, że się rozbudowują budynki. Hmm, Przyspieszmy. Więc tutaj jest, tutaj tracimy. Może coś się zmieni.
Jak tutaj tam trzynaście to tysiąc coś. No dobrze. To jest większość mieszkalnych, jak widzicie, więc jakoś sobie powinno to wszystko poradzić. Dojeżdżać tam do pracy. Tutaj mamy tylko szkołę podstawową i średnią. Nie, nawet zamknięta jest. Brak pracowników. Transport dwadzieścia dwa. Czy my mamy tu piętrusy? Chyba mamy, z tego co pamiętam. Tutaj tak, też rozbudujmy. Dodajmy parę tych samochodzików. Trzy. Dobrze. No szybciej. Te korki się tworzą, ale nieduże na szczęście. Między miastami. Tutaj niestety da się coś dobudować. A można tylko postawić banerek. Dobra, przechodzimy do tego miasta. No i dalej tego Maksimena kłujemy. No teraz się powinno ładnie wszystko szybciej wgrywać, bo już byliśmy w tamtym mieście i w tym. Powinno, ale pewnie tak nie będzie. Dobra. Jesteśmy tu na Maksimena, najedźmy. Nie ma nic. Ok. Zobaczmy. Prąd. Oj, nam tutaj się prąd kończy. Trzeba będziesz uważać. Prąd, prąd, prąd. Jakie mamy wykwalifikowanie? Dwie żółte. Wiecie co? Może ja jądrową postawię? Elektrownię. Zacząłem wykształcenie simowej dużej ilości wody, by wytwarzać energię za darmo. Postawmy tu jeszcze jedną wodę. Niech będzie. Dobra. Niech będzie dużo w zapasie, bo trzysta coś. Ścieki. U, stoi. O, zobacz, coś się dzieje. To, to, to jest. No, ciekawe, nie? Jak widzicie. No, to jest, to jest ciekawe. Gówna tyle, że ulica nie mieści. Trzeba coś z tym zrobić. Maksimena najpierw. Nie ma. Widzę, że nie pracuje, dlatego. Maksimum przepustowość kanalizacji. Czy ja y, kupuję tą kanalizację tam? Nie. Trzeba wybudować kanalizację. Szybko, gdzie? Tutaj wybudujemy.
I nam się zmieści dwie, trzy. Będzie nam troszeczkę rozdzielało to. Gdzie zniknęło już. Tu niech zacznie pracować, może coś to będzie. I przejdziemy, tutaj jeszcze weźmiemy. O, jeszcze nie. Na chwileczkę jeszcze przejdziemy do tego miasta, tam wybuduję kanalizację. Czy ja to kupuję kanalizację? Znaczy z tamtego miasta nic nie kupuję. Przejdźmy tutaj. I tu wybudujmy kanalizację, żeby nie z tamtego miasta, znaczy do, z tego miasta, co teraz wchodzimy, nie szły brudy do tamtego, żeby to miało własne ścieki, bo tam widzę się robią już kłopoty. Dobra, super, jesteśmy. I my tu na pewno nie mamy tak na zero. Kupujemy stamtąd. Wybudujmy tutaj za cztery. Przyspieszmy czas. I przestańmy kupować, czyli wejdźmy sobie tutaj. Stop. Wodę. Też kupujemy wodę. A prąd mamy swój, tak? Czyli jak postawię jądrową, to będę mógł też kupować z tego z tamtego miasta tutaj. I to wtedy zniszczyć. Czyli tak, wodę jeszcze by się przydało. Czyli dobra, najpierw tam jądrową budujemy. Dobra, zamknięte. Mamy dwa na plusie, jak widzicie, przed chwilą mieliśmy trzy, minus trzy sześćset. Mm, dobrze, za dużo do ogarnięcia. Za szybko robię. Czyli tak, tak, tam budujemy jądrową. Tutaj niszczymy. Jak to zniszczymy, zbudujemy tutaj wodę. Dobra. Tylko to może być problem z pracownikami, widzę, bo tam szkoła nie pracowała. Tak, wiem, że jest problem. Stoją ścieki. No ale to się powinno zaraz zmienić. Poczekamy tu jeszcze chwilę. Może jeszcze kupujmy stamtąd na wszelki wypadek ścieki, zanim to się nie otworzy. Dobra, tam jądrówkę spróbujemy wbudować. Znaleźć miejsce gdzieś daleko.
Zobaczymy, czy nam nie wybuchnie. Czy dwie żółte, żółte, yy, dwa żółte poziomy techniczne no, wystarczą do utrzymania zasilania w jądrówce. Mhm. Dobra. Czyli tak, tutaj gdzieś to posadzimy. Zniszczymy zaraz. No to potrzeba pracowników, więc nam tutaj to nie przeszkadza, jak zniszczymy. Dobra. Jądrowa. Ustawcie jądrową. Dobra, niech zatrudniają. Tu jeszcze zatrudniają. Wtedy to zniszczymy. To zniszczymy. Bo już teraz to zniszczymy. To niepotrzebne. Tak naprawdę to będziemy rozbudowywać ścieki, żeby nam te nie starczały. Zobaczymy Maximena. Jeszcze go nie ma. Patrzcie, jak on długo. Przyspieszmy czas. To nam daje, z tego co pamiętam, chyba dwieście, tak? Tak, dwieście. A my zużywamy trzysta sześćdziesiąt siedem. No ładnie. Czyli trzeba wybudować drugi. Tu będzie czterysta. I jeszcze jeden by się przydał. Ale poczekajmy jeszcze. Niech to się zatrudni już. Maximena zobaczmy. Co on tak długo? Korki są? Nie, na żółto i zielono. Nie ma korków. Co oni chcą? Jeśli nam to wybuchnie, no to nam tutaj zawadzi kawałek radioaktywność tych domów mieszkalnych. Dobra, trzeba będzie chwilę poczekać. Ile mamy pomagierów? trzydziestu sześciu już prawie. Tutaj nam autobusy mamy. To nam ładnie zarabia.
Tu też nam ładnie zarabia. Tu też. I tu też pewnie, tak. Zatrudniliście? Nie. A tu zatrudniliście? Zatrudniliście. Weźmy to, wejdźmy w to, bo tu widzę, że został brudny ten. Zniszczyć i postawić. Dobra. Niech pracują obie. Jak to się przedstawia tutaj? To, to naprawdę ostro. Grube idą. O, to grube gówna idą z tamtego miasta, wam powiem. Ja pierdzielę. Dobrze, że ten kawałek troszeczkę przyjmuje. To ten jakoś wyrabia. Jak widzicie, wody się od razu zmniejszyło. sto dziewięćdziesiąt dwa. A potrzeba przypadkiem sześćset, czterysta siedemdziesiąt. Czyż zatrudnili jeszcze zamknięte? Trzeba będzie poczekać, bo nam tutaj prąd naprawdę kiepsko idzie. Maksimen, przyjechałeś już? Co, on się zgubił w tym mieście? Pomagierów trzeba puścić. Chłop tutaj zbierają. dwa czterysta pięćdziesiąt, już niedużo będziemy mieli trzy, będzie można wybudować samochodzik. Mhm, dobra. Maksimenie. Ja sobie, to ja mi to czuję, że to zaraz wybuchnie. Czy zaraz, no. Po jakimś czasie, chociaż nie. Uczeń podstawówki do uczniów podyplomowej. Dobra. Co my tu możemy? Możemy tylko czekać na tą atomóweczkę. Dobrze, to będziemy chyba kończyć ten odcinek. To będzie około dwudziestu minut już. Jak nie więcej. Ile tu mamy? jedenaście tysięcy. To dziękuję wam za oglądanie. No i zapraszam na następny odcinek. Pewnie w następnym odcinku będziemy już robić trzecie miasto. W tym, jak widzicie, jeszcze muszę uporządkować. W następnym też jeszcze połowę odcinka uporządkujemy te wszystkie, tą wodę, te ścieki w tamtym mieście, żeby to wszystko ładnie chodziło. No i elektrownię jądrową oczywiście. No to dzięki, na razie i do zobaczenia.